Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych baranów na październik 2024 roku. Będę używała dla Was talii The Sufi Tarot, będzie też przesłanie anielskie z talii Życie z aniołami i karta pozytywnej kreacji. Nim przejdziemy do czytania, jeszcze tylko przypomnę, że w opisie filmu znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych. Jeśli ktoś potrzebuje, można pisać do mnie na esmekontakt@gmail.com. Zapraszam. Okej. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. No to zobaczmy, co dla naszych kochanych baranków. Jakie energie, jakie potencjały <clears throat> na październik 2024 roku. Barany słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was? Barany. Październik 2024 roku. Co tutaj się dla Was pokaże? Główna energia, dziewiątka kielichów, bardzo ładnie. W przeszłości piątka kielichów. W przyszłości król kielichów. Pomagać Wam będzie karta wieży. Super. Przeszkadzać może 7 mieczy. I rezultat albo rada. Mamy pazia kielichów. W dużej mierze tutaj pokazują się jakieś zmiany na poziomie emocji. Zmiany też takie związane z myślę, że może to być dla wielu baranów ze stosunkiem do siebie, bo ognia tutaj nie mamy. Mamy z przełożenia kartę sądu ostatecznego, więc jest to rodzaj takiego przebudzenia, spojrzenia na życie z innej perspektywy. I też, co ważne, karta wieży na pozycji, co wam będzie pomagać, mówi, że przestaniecie się bać i przestaniecie się też myśleć o jakichś negatywnych rzeczach.
Bardzo ciekawe karty, ale tak pokrótce powiedziałam, zaraz tutaj wrócę do tego i zrobimy takie głębsze spojrzenie, ale najpierw jeszcze popatrzymy, co aniołowie tutaj chcą Wam przekazać. Jakie wskazówki, jakie przesłanie macie aniołowie dla osób spod znaku barana. Intencje, ok, ważne będą intencje. Oczywiście jako czyste intencje. No i teraz jeszcze zobaczmy kartę pozytywnej kreacji. Co tutaj się pokaże dla baranków? Będzie to karta z przełożenia. Karta Stwórcy. No, bardzo macie mocną energię. Karta Stwórcy. Przestrzeń odpowie tak na każde twoje pragnienie. No, nie dziwię się, bo główną kartą, jaką macie, jest dziewiątka kielichów, bo to jest karta spełnienia. Karta, gdzie tutaj ta z tej niewidzialnej właśnie, no tak jakby z nieba, prawda, tutaj spływa szczęście, spływa to, co najlepsze. Światło, jasność, przebudzenie. Przebudzenie to też jest tutaj energia sądu ostatecznego. To też jest ta energia takiego uzdrowienia swojego życia, więc bardzo ważną, jeszcze pod spodem macie asa denarów, nowy początek, więc macie tutaj, kochane baranki, przed sobą bardzo ciekawy miesiąc, w którym wielkie znaczenie będzie miało to, co czujecie, to, czym wypełniacie się też. Bardzo ważną rzeczą też będzie energia wdzięczności. Zwrócenie takiej prawdziwej uwagi na to, za jak wiele rzeczy możecie być wdzięczne. Poczynając od najprostszych rzeczy, że mam gdzie spać, że mam co jeść, prawda? Przez jakieś takie bardziej spektakularne, a z drugiej strony w dziewiątce kielichów bardzo często pokazuje się taki moment, że te baranki, które nad sobą pracowały, które zmieniły swoje podejście do życia, będą miały po prostu nagrody za to. Więc ta energia uzdrowienia tutaj bardzo pięknie do Was idzie. I naprawdę zwracajcie uwagę na to, co wysyłacie po prostu we wszechświat, o czym myślicie, co czujecie.
Ze względu na to, że to będzie się w waszym życiu po prostu manifestowało. Przestrzeń odpowie tak, mój panie. Proszę cię bardzo. O tym myślisz, to ci będzie dane, prawda? Dlatego tak ważną rzeczą jest, żebyście nie wracały do rzeczy, myślami do rzeczy, które się nie udały, których nie lubicie, do jakichś strat wcześniejszych, do jakichś żalów i tak dalej. To trzeba tak jakby zostawić już za sobą i przestać się skupiać na tym, co już, jak to się mówi, senevrati, <laughs> prawda? Tutaj w ten sposób zwróćcie na to uwagę, żeby już jakiekolwiek smutki, jakiekolwiek negatywne myślenie, żeby to gdzieś tam zostało już w przeszłości. I tu u Was w karcie przyszłości pokazuje się król kielichów. Ten król kielichów u niektórych baranów to może być jakaś konkretna osoba. To nie musi być koniecznie mężczyzna. To może być po prostu ktoś, może być kobieta czy mężczyzna, wszystko jedno. Ktoś, kto w jakiś sposób pomoże Wam zrozumieć swoje uczucia poprzez swoją wiedzę, która płynie właśnie prosto z serca, poprzez tak zwaną, mówi się o tej karcie, że to jest karta inteligencji emocjonalnej. Ale przede wszystkim jest to karta uzdrowienia, ten strumień, ta woda, która spływa, prawda, tutaj nad tą grotą, ona oczyszcza, ona obmywa, ale właśnie jest symbolem uczuć. Więc te uczucia też w stosunku do siebie są tutaj bardzo ważne, że najważniejszą rzeczą, o której wie król kielichów, to jest to, że wszystko zaczyna się zmieniać na lepsze w życiu, jak zaczynamy kochać siebie. Jak gdzieś tam, jak to się mówi, nie pałujemy się za różne rzeczy, tylko właśnie przechodzimy w taką energię miłości do siebie, zrozumienia siebie, działania na swoją korzyść, nie dokładania sobie, prawda, negatywnych rzeczy, tylko otwieramy swoje serce na najwyższe dobro. Więc tu w ten sposób to może być ktoś, kto was tego będzie uczyć, ale też ta karta może oznaczać, że wiele osób spod znaku barana właśnie w tym miesiącu może osiągnąć taką prawdziwą wiedzę swojego serca, takie prawdziwe zrozumienie, taką miękkość. Nie wiem, czy to jest dobre <laughs> słowo, ale tutaj chodzi o takie zaufanie do życia, wiarę, że wszystko idzie w dobrym kierunku, Też takie zaopiekowanie się sobą, być może zaopiekowanie się też innymi, ale bardziej właśnie w takim kierunku takiej prawdziwej miłości. Nie jest to na takiej zasadzie jakiejś konieczności czy czegoś takiego, tylko tutaj król kielichów, on potrafi przytulić do serca, prawda, ale też potrafi powiedzieć na przykład w jakiejś sytuacji nie, bo nie jest to dla mnie dobre. Więc tutaj nie chodzi o takie, wiecie, branie na siebie wszystkiego, tylko o prawdziwe spojrzenie na swoje życie z przestrzeni, która jest dobra i dla ciebie, i dla innych. Więc albo to wy będziecie tak postępować, albo ktoś obok was taki będzie, taki wspaniałomyślny i no i taki przyjacielski też bardzo. Teraz tak, co wam będzie pomagać w tym wszystkim? No jest karta wieży. Karta wieży z jednej strony, tak jak mówiłam, doradza, żebyście się nie bały. Że jak nawet trzeba będzie zrobić jakiś ruch do przodu, być może jak zrozumiecie, że żeby być szczęśliwym, że to, co was uszczęśliwia, wymaga jakiejś zmiany w sobie lub w otoczeniu, prawda? No to ta zmiana być może na początku może wzbudzać taki właśnie taki lęk czy coś tam, że tak dużo w tej strukturze musi być zmienione. Ale ta karta mówi, nie bój się takich zmian, nie bój się tej restrukturyzacji w różnych sferach swojego życia, bo to może być po prostu konieczne. Poza tym też wieża mówi o naszych przekonaniach, więc tutaj zmień te swoje przekonania, złam te przekonania. Chodzi o to, żeby się otworzyć na to, co do ciebie spływa, prawda? Bo w tym miesiącu może do ciebie właśnie spływać ta manna <laughs> właśnie. Także zwróćcie na to uwagę, to jest bardzo ważne. Kolejna rzecz, co wam może przeszkadzać? Mamy 7 mieczy. No to tutaj ewidentnie, kochani, sabotowanie samego siebie, udawanie, że coś zmieniam, a nic nie zmieniam, prawda? No to jest siódemka mieczy. To są kombinacje alpejskie wszelakie. To jest tak zwana choroba na niebo, czyli mam coś zrobić, ale nie, bo to, albo nie, bo tamto. Wiecie, to jest coś takiego, choroba na niebo. Więc też uważajcie na to, żeby po prostu nie wchodzić w tę energię, no bo one będą was tylko oddalały od tego, czego tak naprawdę bardzo chcecie. Tak, żeby się właśnie też wasze intencje tutaj realizowały. Teraz może przejdę właśnie do karty intencji, nim dojdę do końca rozkładu, bo tak czuję ją tutaj jako Właściwy moment na nią. Przeczytam znaczenie. Nie porzucajmy swoich intencji płynących z głębi duszy. Pomyślmy o nich jako cennych kwiatach potrzebujących pielęgnacji i troski. Teraz nowym krokiem będzie dla nas zmiana intencji w działanie. Z pewnością i wiarą w powodzenie nawet najbardziej nieprawdopodobnych projektów. Dokładnie tak. Tylko przez działanie napełniamy intencje energią realizacji. Kiedy zostanie złożone zobowiązanie w postaci intencji, świat duchowy zawsze z nią współpracuje, wypełnia ją światłem i miłością. Wtedy tworzymy najpiękniejszą rzeczywistość i możemy cieszyć się swoimi realizacjami. Otaczający nas świat jest odbiciem naszych intencji. Podobne przyciąga podobne. To uniwersalne prawo jest podstawą dla wszelkiej realizacji intencji w świecie fizycznym. Afirmacja. Nasze intencje są owocne i zawsze manifestują się w działaniu. Kochani, to jest właśnie to. Jaką masz intencję, to przestrzeń odpowie tak na każde twoje pragnienie, na każdą twoją intencję. To jest tutaj jasne. I w momencie, gdy się będziecie trzymać wysokich wibracji u siebie, gdy wasze serce będzie wysoko właśnie w tej energii króla kielichów, gdy porzucicie lęki i kombinacje, to wtedy to przebudzenie będzie, to będzie kwestia czasu, prawda? To się zamanifestuje od razu. Intencje mogą tutaj naprawdę działać cuda. Więc też pozwólcie sobie po prostu na to, żeby skupiać się na tych rzeczach, które was budują, a nie na tych, które was ściągają w dół. No i teraz rezultat rada. Myślę, że to jest karta związana z radą. Tutaj akurat córka, prawda, kielichów, ale to jest paź i paź kielichów jest to karta, która mówi, żeby się otwierać na nowe możliwości, żeby też, gdy pojawiają się jakieś okazje, to po prostu z nich korzystać. Mogą się pojawić w ogóle jakieś niespodzianki i ważne, żebyście wy też te niespodzianki łapali jako możliwości, jako coś takiego naprawdę ważnego i z taką świadomością, że niczego nie przegapię po prostu. Bo taki szczęśliwy traf może się za często, prawda, nie pojawiać, a tutaj właśnie takie opcje mogą być. I te rzeczy, które złapiecie, na które powiecie tak, to życie wam też odpowie tak i da wam duże szczęście z tego. Czyli nawet te rzeczy, co się tak boicie, nawet przed czym się tak bronicie i kombinujecie, że a nie, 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 to może nie teraz jeszcze. Jak przed dentystą, <laughs> prawda? Więc tutaj ważna jest ta otwartość.
Też tutaj oczywiście paź kielichów, on ma takie, słuchajcie, nie wiem jak to powiedzieć, takie radosne serce, takie otwarte, wrażliwe i też może być trochę takim tutaj marzycielem trochę i pozwólcie sobie właśnie na takie marzenie, pozwólcie sobie na to też. A wtedy te intencje będą się po prostu działały jak magia. To będzie taka szczęśliwa magia, po prostu działa w waszym życiu. Ale trzeba być na to gotowym. Trzeba powiedzieć sobie, że nawet z tych kart bym powiedziała, powiedzieć sobie, nie boję się szczęścia, nie boję się sukcesu. Nie myślę już, że to, co za sobą zostawię, to, co gdzieś tam troszeczkę inaczej się będzie musiało poukładać, że muszę się tego bać. Nie. To nowe może być dobre. Jeszcze tutaj sobie taką kartę wypadkową popatrzymy, co tutaj nam dopowiedzą. Co tutaj? Karta kapłanki. No, przede wszystkim, znaczy na tej pozycji i biorąc pod uwagę te karty, to z jednej strony kapłanka mogłaby mówić o tym, że każdy musi odkryć swoją tajemnicę, swoją magię poprzez takie zanurzenie się w sobie, w swoim wnętrzu, w swoim poczuciu, w swoich energiach, w tym przepływie, bo mamy też, prawda, tutaj te karty, znaczy w ogóle wszystkie tutaj te górne karty to jest karta wody, prawda, karty wody, kielichy. Więc tutaj zanurzenie się w tym przepływie, biorąc pod uwagę kartę kapłanki, też może być bardzo, bardzo istotne. Ale takie spojrzenie do wnętrza i pozwolenie sobie na, jakby to powiedzieć, na posłuchanie podszeptu intuicji w tym wszystkim, tego, co woda niesie, prawda? Może gdzieś nawet powiedziałabym, jeśli macie taką możliwość, to jakieś ważne decyzje, nie wiem, tak mi się to <laughs> pojawiło, żeby właśnie, jak chcecie coś przemyśleć, to jedźcie gdzieś nad wodę, jak macie gdzieś jakąś rzekę, czy morze, czy jezioro. I nie wiem, tak mi po prostu tutaj się pojawiło. Może to być dla niektórych śmieszne, ale tak to czasem żywioły nam też bardzo pomagają, więc też pamiętajmy o tym. Tutaj właśnie ta woda może być bardzo, bardzo pomocna w podjęciu jakichś ważnych decyzji.
No i w takim głębszym zrozumieniu tych spraw. Też karta kapłanki może mówić też o jakiejś konkretnej osobie, która ma większe doświadczenie, która może właśnie użyć tej swojej intuicji, tego szóstego zmysłu, żeby wam coś podpowiedzieć, żeby was znaczy pobudzić do wyrażenia tych prawdziwych intencji i w ogóle, żeby was przebudzić. Tutaj to przebudzenie jest bardzo ważną informacją, bo zdecydowanie, jeżeli się na to otworzycie, to możecie być naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwi w różnych sferach życia. Dziewiątka kielichów to jest taka, no mówi się o tej karcie, że to jest karta spełniająca marzenia. I właśnie takie momenty w życiu mogą być dla was, kochane baranki, no ja bym powiedziała, idąc za takim pragnieniem, możecie też powiedzieć sobie, ale dlaczego mam ja dla siebie nie zacząć sprawiać sobie właśnie jakichś przyjemności? Dlaczego mam nie pozwolić na to, by w moim życiu było więcej obfitości, więcej szczęścia? Także wszechświat spełnia wasze pragnienia. I tutaj ewidentnie karta Stwórcy też to potwierdza. Pamiętajcie o wdzięczności. To jest tutaj bardzo ważne. Popracujcie z wdzięcznością. Wiele dobrego tutaj do was może przyjść, ale jak to się mówi, nie będzie to przychodziło do osób, które nie będą pracowały ze sobą. Bo nawet jak przyjdzie, to mogą albo tego nie zauważyć, albo myśleć, że to jest coś innego. Bo tak niestety jest. Chodzi o odpowiednią wibrację, o bycie w odpowiedniej wibracji, żeby pewne rzeczy właśnie mogły się materializować. No i też to działanie, prawda? Ta mowa o tych intencjach, żeby te intencje przekładały się w nasze działania, żeby się manifestowały w naszych działaniach. Wszystkiego dobrego, kochane baranki. Życzę Wam wspaniałego października. Trzymajcie się ciepło. No i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Wszystkiego dobrego. Pa!